Imperium Galaktycznemu nigdy nie brakowało ambicji. Od superbroni po tajne operacje wojskowe realizowało niezliczone programy eksperymentalne. Niektóre powszechnie znane, inne ukryte pod warstwami zaprzeczeń i biurokracji. Wiele z tych projektów nigdy nie ujrzało światła dziennego. Zamknięto je z powodu przekroczenia budżetu, niepowodzeniach na polu bitwy lub z powodu politycznych konsekwencji głośnej katastrofy. Inne były zwyczajnie zbyt niebezpieczne, aby je kontynuować. Jednak kilka z nich rozwinęło się na dość szeroką skalę, aby stać się prawdziwym zagrożeniem. Nie tylko dla rebelii, ale także dla samego Imperium, a konkretnie dla struktury imperialnej armii. Do najbardziej ekstremalnych należała tajna inicjatywa, której celem było zastąpienie szturmowców czymś silniejszym, szybszym i znacznie bardziej brutalnym. Projekt, który rozpoczął się w cieniu wojen klonów, a zakończył jednym z najbardziej zaawansowanych droidów bojowych, jakie kiedykolwiek zbudowano. Mowa o projekcie Mrocznych Szturmowców, który powstał w wyniku sojuszu pomiędzy obsesyjnie oddanym oficerem Armii Imperialnej a szlachetnym przemysłowcem. Kiedy stosunki pomiędzy Republiką a separatystami pogorszyły się, baron Orman Tagge przygotował prototyp droida bojowego L osiem L dziewięć, zaprojektowanego do walki w warunkach zbyt niebezpiecznych dla żołnierzy klonów. Uzbrojenie L osiem L dziewięć to połączenie miotacza ognia i broni plazmowej oraz obrotowych szponów, które były w stanie przebić się przez durastal. Jednak marzenie Tagga o sprzedaży droidów bojowych Republice prysło, gdy jego prototyp został zniszczony przez Asajj Ventress na arenie gladiatorów na planecie Ratatak. Tagg powrócił z projektem po zakończeniu wojen klonów, uzyskując pomoc od Roma Moka, weterana Wielkiej Armii Republiki, który wierzył, że walka jeden na jednego jest jedyną honorową formą prowadzenia wojny. Podobnie jak w przypadku L osiem L dziewięć, ich droid Z X trzy został zaproponowany jako wsparcie dla żołnierzy klonów, przystosowany do walki w warunkach wysokiego promieniowania lub próżni. W ramach projektu wyprodukowano początkową serię siedemdziesięciu jednostek Z X trzy, które posłużyły Imperium do przeprowadzenia eksperymentów. Droidy okazały się zabójcze i zdolne do adaptacji, lecz imperialne wojsko z niesmakiem patrzyło na użycie mechanicznych żołnierzy i projekt został odrzucony. Nie chcąc przyznać się do porażki, Mok nadal forsował swoje pomysły i zdobył wsparcie Imperialnego Departamentu Badań Wojskowych. Tajny projekt, któremu Mok nadał niepokojącą nazwę Mroczny Szturmowiec Faza Zero.
Polegał na wymianie kończyn i narządów starzejących się żołnierzy klonów na części cybernetyczne. Ci cyberszturmowcy okazali się skuteczni w walce, lecz wielu z nich zbuntowało się, gdy odkryli, że są bardziej maszynami niż ludźmi i postanowili odebrać sobie życie, zamiast stać się tym, z czym walczyli na polach bitew podczas wojen klonów. Mok zapewniał, że projekt odniósł sukces. Zniweczył tylko słabość organicznych komponentów. Na krótko przed bitwą o Yavin zdobył na projekt Mrocznego Szturmowca pokaźne fundusze. Projekt powoli nabierał kształtu na pokładzie zaprojektowanego przez Quad Dreadnoughta o nazwie Arc Hammer. Istniały trzy rodzaje mrocznych szturmowców. Mroczni szturmowcy fazy pierwszej byli metalowymi szkieletami uzbrojonymi w wibroostrza i tarcze wykonane z odpornego na miecze świetlne materiału Phreak. Były w stanie odbijać większość ataków, w tym strzały z blastera, i z łatwością przeszywać wrogów. Faza druga stanowiła znaczący krok naprzód w projekcie Mrocznych Szturmowców. Ten wariant nie był już tylko wzmocnionym szkieletem. Była to całkowita przebudowa, wypełniona zaawansowanymi systemami i nowoczesnym uzbrojeniem. Nie były już to zwykłe droidy. Mroczny szturmowiec fazy drugiej był w pełni opancerzoną platformą bojową, o znacznie wyższych kosztach produkcji. Jednym z jego najbardziej znaczących ulepszeń była technologia repulsorowa, dająca droidowi zdolność latania. Choć latanie nie zawsze pomagało w bezpośrednich walkach, okazało się niezwykle przydatne w środowiskach o niskiej grawitacji i podczas ataków wertykalnych. Dzięki niej droid był również w stanie zastosować nieszablonowe taktyki. Poszycie pancerza było znacznie grubsze, wykonane ze stopu Phreak. Było jeszcze bardziej odporne na ostrzał i ataki mieczem świetlnym. Ich bazowa broń, a więc działko mrocznego szturmowca, strzelało zarówno pociskami plazmowymi, jak i małymi rakietami, oferując niszczycielską siłę ognia przeciwko piechocie i lekkim pojazdom. Jednak pomimo swoich zalet, faza druga budziła wątpliwości. Poddawano pod wątpliwość jej efektywności pod kątem taktycznym. Duży rozmiar i ciężki pancerz sprawiały, że maszyna była wolniejsza i bardziej rzucała się w oczy. Do tego skomplikowana konstrukcja, która sprawiała, że jej produkcja i utrzymanie pochłaniały masę zasobów. Choć z pewnością były one bardziej imponujące niż faza pierwsza, imperialni nie byli pewni, czy ten kompromis naprawdę był tego wart. Faza trzecia Mrocznych Szturmowców to kulminacja programu. Masywne, w pełni autonomiczne maszyny bojowe, Faza trzecia była chodzącą fortecą, naszpikowaną bronią i wyposażoną w jedne z najwytrzymalszych z dostępnych pancerzy. Jeden z jego najważniejszych elementów to wyrzutnia pocisków rakietowych, każda uzbrojona w nieograniczony zapas rakiet naprowadzanych. Takie pociski były w stanie zniszczyć nawet najsilniejsze osłony energetyczne, jak i unicestwić ciężko opancerzonych przeciwników za jednym uderzeniem. Niemniej jednak projekt Mrocznych Szturmowców gwałtownie i druzgocąco się zakończył, a to za sprawą jednego człowieka, Kyle'a Katarna. W brawurowej misji, która przeszła do historii, Katarn zinfiltrował i zniszczył Ark Hammera, okręt produkcyjny i zarazem centralny punkt całego projektu. W ten sposób nie tylko wyeliminował najbardziej zaawansowane droidy bojowe Imperium, ale także osobiście wyeliminował stojącego za nimi generała, Roma Moka. Fakt, że Katarn dokonał tego wyczynu niemal całkowicie samodzielnie, był nie tylko czymś wyjątkowym, jak zniszczenie superbroni. Dla Imperium była to upokarzająca strata. Lata badań, niezliczone kredyty i obietnica nowej ery imperialnej dominacji przepadły w wyniku pojedynczego ciosu. Palpatine był wściekły. Na tyle wściekły, że postanowił zakończyć projekt bezwarunkowo. Pomimo wyraźnego potencjału taktycznego, zwłaszcza u jednostek fazy pierwszej, które okazały się niezwykle skuteczne przeciwko siłom rebelii, Palpatine uznał utratę Ark Hammera i generała Moka za fatalną porażkę, nie wartą kosztów odbudowy. W kanonie, jak na razie, tylko raz zobaczyliśmy mrocznych szturmowców. Byli to mroczni szturmowcy fazy trzeciej, wykorzystani przez Moffa Gideona w serialu The Mandalorian. Były to w całości jednostki droidów, zdolne do atakowania z orbity i prowadzenia potężnej walki w zwarciu, praktycznie nie do powstrzymania klasycznymi metodami. Jednak ich pancerz nie był odporny na cięcia mieczem świetlnym, co udowodnił Luke Skywalker, niszcząc cały oddział droidów na krążowniku Gideona. Z czasem Gideon ewoluował tę technologię, tworząc nową wersję Mrocznego Szturmowca jako zbroję bojową wzmocnioną beskarem, którą nosił on sam i jego genetycznie zmodyfikowana armia klonów. Wizualnie i pod kątem funkcjonalności zbroja ta różniła się od pierwotnych droidów, lecz zachowała nazwę Mrocznego Szturmowca. Zawierała elementy mandaloriańskiego wzornictwa, wskazując na połączenie imperialnych ambicji i mandaloriańskiej determinacji. Jak na razie, poza tymi przykładami nie potwierdzono żadnych innych kanonicznych faz, ani żadnych detali odnośnie projektu Mrocznych Szturmowców. A co wy o tym sądzicie? Czy Mroczni Szturmowcy jeszcze powrócą w innych projektach? Dajcie znać w komentarzach. Po więcej materiałów z uniwersum Star Wars zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.